Słuchajcie, fauna naszej planety jest naprawdę niesamowita, po prostu nie do ogarnięcia umysłem. Podobno Ziemię zamieszkuje ponad dziesięć milionów gatunków zwierząt, ale jednak mimo wszystko natura się wciąż nie może równać z człowiekiem, bo to jest nadal mniej niż powstało wariantów zegarka Huawei Watch G T. Huawei przez kilka lat uparcie cisnął kolejne modele, które różniły się od siebie mniej niż bracia Golec, ale do pewnego momentu zupełnie im to nie szkodziło, bo to jakby oni wymyślili ten gatunek inteligentnego zegarka, który był troszkę bardziej prymitywny od Apple Watch i innych Samsungów, tak mniej więcej na poziomie braci Golec, ale i tak potrafił sporo i działał grubo ponad tydzień na jednym ładowaniu. Huawei to opanował do perfekcji. To były takie opaski fitnessowe premium, które są troszkę bardziej przydatne, ale wyglądają jak zegarki, no takie najlepsze z dwóch światów. I ja te zegarki zawsze bardzo szanowałem i ich małżonki też, bo ten wygląd plus jeszcze bardzo dobre ekrany we wszystkich, plus monitorowanie tętna dwadzieścia cztery na siedem, w niektórych opcje odtwarzania M P trzy albo na przykład głośnik, że mogliście gadać sobie przez telefon, tylko że przez zegarek i się poczuć jak James Bond, jak byliście sami, albo jak debili, jak byliście przy ludziach. No generalnie to naprawdę było coś. Ale teraz po latach wreszcie nastało zupełnie nowe. Seria Huawei Watch trzy, czyli pierwsze w Polsce gadżety działające pod kontrolą nowego Harmony O S, czyli tego systemu, który Huawei zrobił, żeby pokazać, że nigdy Stanów Zjednoczonych nie szanował i ich małżonki, znaczy ich Google'a też. I bardzo fajnie, bo konkurencja to jest super rzecz przede wszystkim dla nas, czyli klientów, no bo bez konkurencji zróżnicowanie na rynku byłoby takie jak zróżnicowanie braci golców. No a weźcie sobie wyobraźcie, że na przykład w muzyce możecie wybierać tylko pomiędzy lewym golcem a prawym golcem. Przypuszczam, że po jakichś trzydziestu pięciu latach by wam się znudziło. Huawei Watch trzy Pro Elite oferuje mnóstwo nowych funkcji, wygląda przepięknie i podobno wreszcie stał się takim zegarkiem pełną gębą i wprawdzie jakbym go kupił, no to golec to mogła być ksywką mojego portfela, no bo kosztuje dwa tysiące czterysta, ale może innowacja, rewolucja i niesamowita jakość wykonania są tego warte. Nie, no właśnie nie są, to było pytanie retoryczne. Słuchajcie, gdzie ostatnio nie spojrzę, tam widzę, że Watch trzy zbiera zajebiste recenzje i absolutnie wszyscy są nim zachwyceni. Najgorsze oceny tego zegarka, jakie widziałem, to było osiem na dziesięć, co też przy okazji mnie skłania do takiej refleksji, że skala cyferkowa przy takich gadżetach ma tyle samo sensu, co w medycynie, jakby się na przykład dostali z egzaminu czwórkę, bo prawie wszystko na operacji zrobiliście dobrze i pacjent wam prawie nie umarł. No, w każdym razie recenzja ma zajebiste i proszę bardzo, to są właśnie testy pełne zachwytów, a to jestem samotny ja próbujący zrozumieć, o co tym ludziom właściwie chodzi, bo moim zdaniem ten zegarek absolutnie nie jest warty swojej ceny. Ale tak myślałem, myślałem i chyba właśnie już wymyśliłem, o co im może chodzić. Watch trzy i ogólnie to całe Harmony O S mają bardzo duży potencjał na przyszłość, bo jest teraz duża wbudowana pamięć, jest N F C, jest obsługa kart eSIM, jest opcja wgrywania nowych aplikacji. No teoretycznie wszystko, co powinien mieć zegarek z najwyższej półki. Tylko że kupić za gruby hajs, bo ma potencjał i może kiedyś będzie dobry, to se może kurczę Real Madryt piłkarza, a nie Ryszard Modry, statystyczny Polak, zegarek za dwa tysiące, bo na razie w Watchu trzy mnóstwo rzeczy jeszcze nie działa tak, jak powinno. Po prostu.
Tu na razie jest ściernisko, jak mówił klasyk. Zaraz pewnie będę miał komentarze, że narzekam, bo mi się fame nie zgadza. Swoją drogą zostawcie subskrypcję po więcej nieśmiesznych, aczkolwiek szczerych filmów o gadżetach, grach i technologii. Będę bardzo wdzięczny. No, że mi się kliki nie zgadzają, że mi Huawei nie zapłacił, albo jeszcze lepiej, że konkurencja mi właśnie zapłaciła. A przecież sam mówiłem, że konkurencja jest dobra, ale uwierzcie mi, naprawdę mnie się żyje zdecydowanie najbardziej spokojnie, kiedy wszystko chwalę. Wszystkie filmy na moim kanale, pod którymi najwięcej czytałem o tym, jakim jestem debilem, jak się bardzo nie znam, pod którymi miałem najwięcej łapek w dół, to są właśnie te, w których miałem czelność powiedzieć, że czegoś nie warto kupować. A później ludzie płaczą, że recenzje w Polsce są takie ostrożne. Ale właśnie jak powiesz tak szczerze, a nie na opak, że no ja to bym poczekał, aż troszkę stanieje, ale jeżeli kupicie, to i tak na pewno będziecie bardzo zadowoleni. No i nie zapominajmy, że dzięki tej jednej funkcji, której absolutnie nikt nigdy nie użyje, to wciąż może być zdecydowanie najlepszy wybór dla wszystkich obywateli Timbuktu z zapaleniem ucha. Jeżeli powiesz, że po prostu się czegoś nie opłaca kupić, masz przesrane. Ale w sumie z drugiej strony się nie dziwię, bo jakbym ja wydał całe swoje oszczędności na jakiś gadżet za dwa tysiące i później by mi jakiś lamus w internecie mówił, że źle zrobiłem, że źle wydałem pieniądze i wywaliłem je w błoto, no to prawdopodobnie też bym dla niego przygotował listę top dziesięć ciekawostek o jego matce. Okej, ale zacznijmy od tego, co jest w Watchu dobrze. Ten zegarek w droższej wersji Elite z paskiem i kopertą z tytanu, a spodem z ceramiki to jest najlepiej wykonany smartwatch, jaki kiedykolwiek nosiłem. Tak dzieci, choć trudno w to uwierzyć, lepszy nawet od Mi Banda. Serio, czuć te materiały wysokiej klasy, jest wodoszczelny do pięciu atmosfer, pasek fajny, można go sobie skracać, wydłużać ile wlezie, a jak się i tak nie podoba, to inne standardowe paski dwadzieścia dwa milimetry też wchodzą. No, jakość tak zwanej budy pierwsza klasa. I na początku myślałem, że może stąd ta cena, no bo wiecie, ja się nie znam na zegarkach, to znaczy jak się tam dobrze skupię, to przeczytam godzinę, tylko po prostu w rynku się nie orientuję. Ale poszukałem i się okazało, że takie tradycyjne tytanowe zegareczki to można już dorwać za jakieś dziewięć stów i niektóre są bardzo ładne, a za jakieś tysiąc dwieście to jest już ich naprawdę dużo, więc to chyba jednak raczej inni producenci smartwatchy nas do tej pory jakością wykonania robili yy, w bambuko. Ale okej, spokojnie Michał, bo znowu narzekasz. No więc jest tutaj nowe menu, bardzo ładne. Są takie subtelne wibracje, które czujecie, jakby was tak lokaj delikatnie paluszkiem szturchał, a nie jakbyście sobie Nokia trzydzieści trzy dziesięć przylepili taśmą klejącą do nadgarstka. Głośnik wypada super, zresztą niedługo, od lipca będziecie mogli sobie za jego pomocą gadać nie tylko zdalnie przez wasz telefon, ale też osobny numer mieć na karcie eSIM właśnie w tym zegarku, bo taka opcja się pojawi u niektórych operatorów. Jest nowa funkcja koronki i zamiast dotykać taki drogi zegarek brudnymi łapami, możecie przewijać na nim tekst i menu sobie tą koronką kręcąc troszkę jak w Apple Watchu. Stałe mierzenie tętna, monitorowanie snu i aktywności, ogólnie wszystkie te pierdy dla ludzi, którzy się niby ruszają, działają świetnie. Ekran pierwsza klasa, super jasny, pikselków nie widać, rewelacja. I ładowanie jest indukcyjne i szeroko kompatybilne, na przykład za pomocą ładowarki GreenCell Erzu skupionej z moim kodem rabatowym, a nie na jakieś zasrane piny, że jak zgubicie, to trzeba zamawiać z neta duplikat, no bo Aneta z biurka obok raczej nie będzie miała pożyczyć ładowarki do Mi Banda, a w każdym markecie też tego nie kupicie. I Watch w wersji Pro, bo ona jest większa, zresztą swoją drogą zobaczcie, jaki to jest bydlak na mojej łapie, a ja mam metr dziewięćdziesiąt trzy i naprawdę mam takie spore te ręce, co prawda nigdy niczego nie trenowałem, no ale przynajmniej są długie jak u małpy. W każdym razie on wytrzymuje jakieś trzy i pół do czterech i pół dni normalnego użytkowania i ładuje się go do pełna w trzy godziny. I to jest akurat dosyć długo, ale wolę chyba jednak trzy godziny co cztery dni niż godzinę codziennie. Tak więc ogólnie to jest naprawdę jak na smartwatch bardzo spoko wynik. W kategorii tych mądrzejszych zegarków to jest znacznie więcej niż Apple Watch, Oppo Watch, TicWatch i cała reszta tego towarzystwa. I z tego co pamiętam, to tylko niektóre Galaxy Watche, ale nie wszystkie, też wytrzymywały ze cztery dni. Tylko że właśnie mimo tego, co mówi Huawei i jak pięknie wygląda specyfikacja i jaka jest cena, to ja właśnie nie jestem pewien, czy on powinien być w tej kategorii mądrzejszych zegarków. Na dobry początek przejdźmy sobie przez funkcję na stronie Huawei'a, to zobaczycie troszkę, o co mi chodzi. Tarcze jak żywe, setki wzorów do pobrania. Tak, bardzo ładne są tarcze i nawet jest ich rzeczywiście dużo, tylko że nie ma opcji pokazywania ich na ekranie przez cały czas, a ta opcja była nawet w starszych Watchach G T dwa i jakby ta opcja była tutaj, to ten zegarek z daleka wyglądałby jak tradycyjny zegarek i to zajebisty. A jak jej nie ma, to wygląda jak Huawei Watch trzy Pro Elite. To już sami ocencie. Pomiar temperatury. Super, tylko że to jest pomiar temperatury skóry, a nie ciała, tak więc dzięki niemu się dowiecie na przykład, że jest wam gorąco, jak wam będzie gorąco. O, albo na przykład jak będziecie w zimę szli Bałtykiem do Szwecji i się pod wami lód załamie i wpadniecie do wody i was po pół godziny wyłowią, to dzięki temu się dowiedzą, że przemarzliście. Ale czy macie gorączkę, że macie gorączkę albo jaką macie gorączkę, się dzięki temu nie dowiecie. Odtwarzaj muzykę. No i właśnie mamy szesnaście gigabajtów wbudowanej pamięci i na niektóre poprzednie watche mogliśmy sobie wgrywać pliki M P trzy, żeby na przykład sobie iść na trening bez telefonu, a mieć ze sobą jakiegoś tam, dajmy na to, audiobooka. Tutaj się nie da i wprawdzie tak, można pobierać muzykę, ale ja to wytłumaczę, bo to nie jest zbyt dobrze wyjaśnione, a ja do tego sam doszedłem. Można, ale tylko przez aplikację Huawei Music, której nie ma w sklepie Play, więc musicie ją ściągnąć albo przez App Gallery, albo w ogóle plik A P K z neta. I to Huawei Music to też nie jest aplikacja do M P trzy, tylko to jest taki jakby serwis streamingowy z darmową muzyką bez licencji, czyli z czymś takim, co na przykład leci czasami w kiblu w centrach handlowych, albo dajmy na to w filmikach na YouTubie w tle, no wiecie, o co chodzi. M P trzy nie w każdym razie. Asystent Huawei'a działa, jak sobie odpalicie interfejs po angielsku, no ale właśnie działa tylko po angielsku i do Google'owego się i tak absolutnie nie umywa. I w ogóle to jest asystentka i ona ma na imię Celia, z tego co pamiętam, i <laughs> zachowuje się, jakby była zbuntowaną nastolatką, bo na wszystko odpowiada tak, jakby miała ze czternaście lat i ja bym był jej tatą i bym jej kazał powiesić pranie. Zresztą sami zobaczcie. Play music.
Okay.
Okej. <laughs> Okay. Jaka zrezygnowana. Przy okazji, szczerze mówiąc, tak między nami jest też troszkę przytępawa. What time is it?
Sorry, I didn't understand that.
Kurwa, jesteś zegarkiem. Wgrywanie nowych aplikacji, czyli ta jedna funkcja, której zawsze brakowało zegarkom Huawei'a względem tych od Samsunga, albo od Apple'a, albo tych z systemem Google'a. Jest i rewelacyjnie, że jest, bardzo się cieszę, tylko że właśnie na razie nie ma właściwie żadnych godnych uwagi aplikacji i gwarantuję, że nie będziecie tego używali. Być może będą, bo Huawei robi świetną robotę na swoich telefonach z App Gallery, tam się ciągle pojawia coś nowego, no ale no nie ma, właśnie na razie po prostu nie ma. Zresztą tak się cudownie złożyło, że akurat teraz Samsung wypuścił informację prasową o tym, że robią nowy zegarek we współpracy z Googlem i że na tym zegarku od razu będzie do pobrania Strava, Adidas, Golf Buddy, YouTube Music, Spotify, Google Maps i jeszcze tam jakieś inne. I <laughs> powiem Wam, że akurat na YouTube Music albo mapy Google'a na zegarkach Huawei'a niespecjalnie bym liczył. A tych swoich map swoją drogą też tutaj nie dali. A powinni, może dadzą. Zdalne kadrowanie, bardzo fajna opcja, szczególnie że ten ekranik jest i duży, i ogólnie po prostu świetny, ale uwaga, bo to działa tylko ze smartfonami z systemem Harmony O S, czyli póki co jeszcze nie bardzo działa. Widzicie, ja wcale nie chcę narzekać, ale po prostu wszędzie jest jakieś ale. No co jeszcze? N F C w specyfikacji jest, super, że jest, ale nie zapłacicie tym zbliżeniowo, bo nie ma żadnego systemu płatności. Powiadomienia, oczywiście, że są, tylko że niczego z nimi nie da się zrobić. Znowu jak przytępawy człowiek. Dostałeś wiadomość. No, jaką wiadomość? Rozwiń. Dostałeś wiadomość. Nie da się ich rozwinąć, żeby na przykład całego maila przeczytać, taka fanaberia. Nie da się odpisywać na nie i też nie ma nawet takiej opcji w stylu otwórz na telefonie, co się zwykle dzieje na innych zegarkach, kiedy one same są zbyt głupie, żeby coś ogarnąć. I przez to ja w ogóle często zapominam, że te powiadomienia są na tym zegarku i używam go tylko do śledzenia aktywności. Jakby zapominam, że to jest smartwatch, co zbyt dobrze o nim nie świadczy. Wiem, że tak samo było na tych starszych zegarkach Huawei'a, ale one nie były aż takie drogie i nie miały konkurować z tymi mądrzejszymi, tylko działać po dwa tygodnie na jednym ładowaniu i dobrze wyglądać. A swoją drogą to jest też tutaj opcja oszczędzania energii, w której ten zegarek się tak jakby zmienia za pomocą oprogramowania w te starsze zegarki Huawei'a, no mniej więcej tak to funkcjonalnie wygląda i też może działać przez dwa tygodnie na jednym ładowaniu wtedy. I to jest nieironicznie bardzo fajne. Tylko nie w tej cenie, no wiecie o co chodzi, jak tutaj są nowe funkcje, to one nie działają jeszcze zbyt dobrze, albo nie działają jeszcze wcale, albo nie działają z każdym telefonem, a nie ma kilku starych jak tych M P trzy albo Always on Display, które były zajebiste i moim zdaniem były dużą częścią charakteru zegarków Huawei'a. I teraz pytanie do Was, czy chcecie wydać dwa tysiące złotych w wersji z gorszym paskiem albo dwa tysiące czterysta na zegarek, który jest super wykonany i świetnie mierzy aktywność fizyczną i ogólnie teoretycznie ma Bardzo duże możliwości, ale w praktyce to wiele rzeczy na nim nie działa i nikt nie wie, jak to będzie i kiedy to będzie, bo jeżeli tak, to mam dla Was jeszcze kilka innych świetnych porad inwestycyjnych, na przykład palenie zimą w piecu banknotami albo funkcja wesprzyj na moim kanale. Ja wiem, że tam jeszcze jest ten jeden tańszy model, który jest bardzo podobny, ale nie ma w nazwie Pro i kosztuje tysiąc sześćset, tylko że on jest też mniejszy i u niego podobno są problemy z baterią, znaczy problemy po prostu, bateria jest mała i się szybko władowuje i to jest wkurzające i poza tym tysiąc sześćset to moim zdaniem wciąż jest zbyt dużo. Ale ogólnie to nadal uważam zegarki Huawei'a za bardzo fajną i potrzebną kategorię produktu, dlatego na Waszym miejscu zrobiłbym na przykład tak. Wszedłbym na stronę sklepu Komputronik, kupił sobie za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych Watcha G T dwa Pro, który wciąż jest całkiem spoko i ładnie wygląda. I za rok wrócił i sprawdził, jak Huawei Watch trzy i pewnie jego też dwieście czterdzieści osiem wariacji, bo zawsze te zegarki Huawei'a się mnożą jak króliki, sprawdził, jak się rozwinęły i ewentualnie wtedy sobie wziął. Bo dwa tysiące czterysta za ładny produkt z potencjałem to jest cena dla ludzi, którzy sobie w domu drukują biało na czarnym wszystko, bo nie mają co robić z pieniędzmi. Trzymam kciuki za Huawei'a, proszę bardzo, tutaj jest dowód, ale hajs na rozwój biznesu, na przykład na piece działające na banknoty albo na płyty braci Golców, to mogę pożyczyć kumplowi, a nie korporacji, więc tutaj po prostu patrzmy, jak się to rozwinie. Po więcej wesołych filmów o grach, technologii, gadżetach i takich innych pierdołach, zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo miło, bo taki, kiedyś był taki profil, zbieram sto tysięcy subów bez filmów, to ja mam taki profil w stylu zbieram sto tysięcy subów z filmami. Dzięki za pomoc i dzięki za oglądanie. I do zobaczenia.